W tle za mną karczma górnicza po dwóch latach wróciła do Strzegomia. Bardzo się z tego cieszę, bo to takie spotkanie górników, skalników i wszystkich tych, którzy pracują przy przerobie granitu, z naszego strzegomskiego granitu w granitowym sercu Polski. Największa płyta w Europie granitu zaczyna się w Strzegomiu, kończy się w Strzelinie i tutaj w Strzegomiu pracują ludzie, którzy ciężką pracą wydobywają ten twardy kamień na powierzchnię, a później przerabiają go na już nie tylko kostkę i, i bruk, ale na wiele elementów, szczególnie wykorzystywanych w budownictwie. Bardzo serdecznie Wam dziękujemy za Wasz trud, za Waszą ciężką pracę, bo gmina dzięki braci górniczej, dzięki produkcji, którą stąd wywozicie na całą Polskę i na całą Europę, a czasami świat, też ma z tego korzyść. Strzegom stoi granitem, wszyscy nam tego zazdroszczą, a dziś ja składam Państwu serdeczne życzenia, drodzy górnicy, wszyscy pracujący w branży kamieniarskiej. Życzę Wam dużo zdrowia, dużo pomyślności, ale i wytrwałości w tej ciężkiej pracy, choć w przetwórstwie coraz nowocześniejszej. Serdeczne gratulacje za tą ciężką pracę i efekty, które uzyskujecie. Niech tak się dzieje dalej, niech branża górnicza się rozwija. Obyście mieli jak najwięcej zamówień, bo to przynosi korzyść i Wam, i naszej gminie. Niech żyje nam górniczy stan. Niech żyje nam!
Pamiątkę I dla kolegi, i dla Skolaka. Mamy tutaj treść życzeń, ale to damy panu prezesowi. Jak będzie nie miał co robić, to se poczyta, nie?
Jest to nasze święto, które kultywujemy przez czternaście lat od powstania stowarzyszenia. Miło mi wszystkich witać na tym święcie. Dziękujemy wszystkim za kultywowanie tradycji. Dziękujemy pracownikom, którzy pracują ciężkim trudem, bardzo niebezpiecznej pracy. Życzymy wszystkim zdrowia, szczęśliwej pracy i ich rodzinom, bo bez nich nie byłoby górnictwa w Strzegomiu.